Sponsorem programu jest Taparella, producent rolet i markiz.
Raz frytki proszę. Fabryczna dziewiętnaście. Ruszamy. Roman Błaszczak, Fabryczna dziewiętnaście. Cześć, czołem, witam serdecznie, a dzisiaj moim gościem nie byle kto, szanowny pan poseł Tomasz Kucharski. Dzień dobry, panie pośle. Z Platformy Obywatelskiej pan jest, choć członkiem Platformy Obywatelskiej pan nie jest, jak wiem.
To prawda. Dzień dobry, witam.
Na zdrowie, na dobrą rozmowę. Pan wodę, ja kawa. Co tam słychać, Tomek? Powiedz.
No cóż, zamieszania sporo, jak, jak to widać w mediach. Dużo, ale ja staram się skupić na jakby tu lokalnym terenie.
Ale poczekaj, poczekaj, po, po, poczekaj, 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 poczekaj. Bo teraz tak, no musimy o tym powiedzieć. siedem tysięcy sto pięć głosów, dobrze pamiętam? No to ja, ja pamiętam, ty nie pamiętasz. W tym jeden mój, mojej żony, jednej córki, drugiej córki, czwartej nie, bo jeszcze nie ma.
Tak.
I pies jeszcze mój głosował na ciebie.
No to skutecznie oddane głosy.
Pięć głosów masz ode mnie, <laughs> tak? Możesz mi podziękować.
Bardzo dziękuję i jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się oddać głos na mnie i mam nadzieję, że z bardzo dobrym skutkiem.
Nie, żartowałem, ja nie, ja nie głosowałem na ciebie, no co ty, taki żarcik. Na Platformę Obywatelską.
No, dzisiaj się połowa ludzi
Co ty? Ja na PiS głosowałem. Ja tylko na zwycięzców, słuchaj, no. pięćset złotych dostanę. Miałem dostać tysiąc pięćset, dostanę pięćset i tak jestem zadowolony. Ty dostaniesz coś?
też dostanę.
Dostaniesz, bo ty masz dwójkę dzieci.
Tak.
No dobrze. Okej, ale chciałbym porozmawiać, bo już dzisiaj możesz o tym powiedzieć. W czasie kampanii nie chciałeś mówić. Jak to się w ogóle stało, że ty się znalazłeś na liście Platformy Obywatelskiej? Bo no nie byłeś członkiem, a jednak się znalazłeś.
E, tak, to prawda. Był taki moment, że mm,
Zadzwoniła do ciebie Bożenna Bukiewicz.
też był jakby sytuacja i początek był zupełnie inny. Też nie...
Ale jak to było? Bożenka dzwoni i, i ty mówisz, Tomek Kucharski, słucham.
Nie, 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 nie było tak.
A jak to było?
E, zadzwonił do mnie Adam Korol, ówczesny minister sportu.
Aha, bo Bożenka przez Adama.
Nie wiem, jaka była tam sytuacja, jak to wyglądało, ale nie stałoby się to też, yy, gdyby nie była taka sytuacja, a nie inna w urzędzie, w wydziale, w którym pracowałem i czułem się trochę, nie, mającym związane ręce, że było dużo chęci do pracy, do włożenia, do pewnych inwestycji.
No, no, no. Zagrożony. Ale obawiałeś się, że Wójcicki cię pyknie.
Też.
Po prostu.
Wiadomo, zmiana, zmiana prezydenta jak najbardziej, tak.
Jasne. A to jest zrozumiałe. No, byłeś człowiekiem Jędrzejczaka.
E, no i przychodzi nowa władza i ma prawo do tego, żeby zmieniać ludzi na stanowiskach kierowniczych.
Oczywiście i tak wydawało mi się...
Nie masz pretensji o to do Wójcickiego, bo wiem, że teraz mu pomagasz, ale o tym później.
Nie, nie, nie.
E, no i dobra, ale ja znam taką opinię, że ty znalazłeś się na tej liście, bo Bożenna Bukiewicz bardzo chciała.
Ja mam taką informację i tak to słyszałem, że zależało jednak centralnie, żeby tutaj ktoś, kto może wspomóc Platformę, żeby ktoś zaistniał.
Żeby znalazła się, najkrócej mówiąc, jakaś gwiazda.
Czy gwiazda, mówiąc, nie czuję się gwiazdą, o tak.
Ja jestem cholernie zdenerwowany, bo wiesz, ja myślałem, że oni do mnie zadzwonią, wiesz. Słuchaj, bo jednak trzeba przyznać, że twoja gwiazda nadal lśni, bo dzięki tobie Platforma wprowadziła tyle samo posłów, co Prawo i Sprawiedliwość.
No i tutaj z uwag takich, które były przed wyborami, że jednak próbuje nas się tu w Gorzowie poróżnić, że jednak to będzie strata dla miasta.
A tu się okazało, że nie.
Uważałem i wtedy mówiłem i tak uważałem, że jeżeli popracujemy wspólnie, to możemy środowisko mieć trochę większe niż tylko Platformę, przekonać do tego, żeby jednak swój głos oddało. Tak się stało i z tego się bardzo cieszę.
Ale panie pośle, już z tą e, współpracą to niech pan nie przegina. Bo z tego co wiem, to tam za wielkiej chemii między tobą a Sibińską to nie było. Bo wszyscy mówili, że albo ona, albo ty. Okazało się, że i ty, i ona. Ty pierwszy, co prawda, ale tu za tobą Sibińska. Zostałeś postawiony w trochę trudnej sytuacji. Bo jednak e, stare lisy, wyjadacze w Platformie Obywatelskiej nie pomagały ci, żebyś został posłem.
Ale mm, fakt, że jakby takiej wprost pomocy nie było, e, może czasami było nawet momentami trudno, e, ale tak jak mówiłem, my próbowaliśmy trafić do dwóch różnych jakby
Grup odbiorczych, tak.
grup ludzi, tak. I wydaje mi się, że moja grupa była ludźmi, którzy albo zagłosowali na człowieka, a mieli inne trochę poglądy, albo wcześniej głosowali na P O, a w tych wyborach nie chcieli brać udziału w głosowaniu, czy nie wzięliby udziału w... E, nie chcieli oddać swojego mandatu. I myślę, że ja ich przekonałem do tego.
No bo Tomek, nie ma co ukrywać, że w polityce to, czy jesteś przystojny, czy jesteś znany, czy nieznany, no to pomaga, tak? No umówmy się. Bo jednak te twoje medale, teraz zmierzam do sportu i będziemy za chwilę rozmawiać o tym, o czym najbardziej lubisz rozmawiać, no to jest chyba jakaś konsekwencja tego, że facet, który nie funkcjonował w polityce, wchodzi tak, ciach i zostaje posłem. To jest fenomen.
Ja myślę, że to tak idziemy trochę za daleko, że tutaj została wykonana przeze mnie praca wcześniej, o której nie myślałem, że mi pomoże przy wyborach, ponieważ kiedy dotarłem do urzędu i w nim pracowałem, na początku oczywiście Było duże załamanie, nie było pieniędzy, pewne rzeczy były, per, perturbacje, ale później też była furtka taka dla amatorów sportu do rozkręcenia tego biegania i to była największa grupa ludzi, która też zagłosowała w całym województwie, która tu przyjeżdżała, brała udział w naszych imprezach. Ja nie myśląc jakby o tym,
No, no, ale środowiska sportowe, wiesz, no na twoje nazwisko nie reagują. No, och, ach, no ty pamiętaj, że rządziłeś w momencie, kiedy dużych pieniędzy na sport w Gorzowie nie było. Także wiesz doskonale, że, że to nie jest tak, że się mówi w środowisku sportowym Kucharski to nasz zbawca. Wręcz przeciwnie czasami, Tomek.
może był te, ten elektorat, który zagłosował, żeby mnie już w urzędzie nie było.
A tego nie wziąłem pod uwagę, no. Dobra puenta przed przerwą, co? Tomasz Kucharski, poseł z Platformy Obywatelskiej, choć w Platformie jeszcze nie jest, ale pewnie wszystko przed nim. Jest dzisiaj ze mną. Fabryczna dziewiętnaście, zaraz wracamy. Raz frytki, proszę. Dobrze, panie pośle, nam idzie. Mówią, mówią, że dynamicznie.
Bardzo dobrze.
Słuchaj, Tomek, y, cztery lata szybko miną. Już minęło ile? Jak jesteś posłem?
Sześć miesięcy.
Pół roku. To jak dobrze liczę, poczekaj, poczekaj, ja się skupię.
No trochę mniej, około sześciu miesięcy.
To jeszcze trzy i pół roku ci zostało. Słuchaj, co chciałbyś zrobić e, jako poseł dla, dla, dla swojego naszego miasta?
No rzeczywiście tutaj najbliższe jest mi to, co próbowałem jeszcze jako urzędnik.
Czyli hala.
Hala, bieżnia czterystumetrowa, tartanowa, patrząc dalej stadion lekkoatletyczny z prawdziwego zdarzenia, powiększenie Słowianki.
No to po kolei, po kolei, poczekaj. Ty nie wymieniaj mi tyle rzeczy, bo ci czasu nie wystarczy. <laughs> Słuchaj, Beata Szydło mówiła pięć rzeczy w sto dni, ledwo co jedną zrobiła i to połowicznie.
Dobrze. Ale tu mamy cztery lata.
No, trzy i pół, trzy i pół, tak?
Trzy i pół.
Ustalmy. No dobra, po kolei.
No.
Co z halą? Jak to wygląda na tą chwilę?
Dzisiaj wygląda to w ten sposób, że rzeczywiście to, co na pierwszym spotkaniu pana prezydenta zostało naszym,
Tego prezydenta, co chciał cię wyrzucić, ustalmy.
naszego spotkania posłów ziemi lubuskiej, gorzowskiej,
Ale zobaczcie, jak Kucharski już, już jak się wyrobił, już dyplomacja jest. Ja mu mówię, on nie wchodzi w trudny temat, spoko, dobrze Tomek, dobrze, tak trzymaj.
że dla pewnych działań, które są w Gorzowie, dla naszego lokalnego środowiska możemy być ponad podziałami i sport wydaje się, że jest takim miejscem. I tutaj pani minister Rafalska otworzyła bardzo szeroko drzwi w Ministerstwie Sportu.
Rafalska, wiem, że ci pomaga. Mhm. Byłeś na spotkaniu z prezydentem
Dreczką.
Dreczką, Dreczką, tak.
Tak.
I tam prezydent Dreczka, z tego co wiem, to nawet jakiś wiersz swój deklamował na spotkaniu.
W ubiegłym tygodniu. Nie, nie słyszałem, nie, nie było, nie, nie.
Nie? A jak sobie radzi Dreczka na takich spotkaniach?
E, radzi sobie, rozmawialiśmy merytorycznie, mieliśmy sporo e, ciekawych też wskazówek, w jaki sposób pewne elementy gorzowskiej infrastruktury sportowej możemy uzyskać, czy poprzez program e, strategicznych obiektów, czy poprzez rozbudowę orlików lekkoatletycznych. E, I tutaj jest e, dla nas duże wsparcie.
No bo gra chodzi o kasę, tak? Chodzi o to, żeby wyciągnąć z ministerstwa pieniądze, których w Gorzowie nie ma. O jaką kasę walczysz?
Dziś tak, to naprawdę są ogromne pieniądze, ogromne pieniądze.
A co to znaczy ogromne pieniądze?
Mówimy o tym, że budowa hali to wstępnie nie będzie dwadzieścia cztery miliony. Wydaje się, że może być to dwukrotnie większa kwota.
pięćdziesiąt milionów.
Myślę, że około, tak mniej więcej budowane hale były w kraju, może trochę tańsze, około czterdziestu dwóch czterdziestu milionów. I tutaj rzeczywiście, jeżeli będziemy walczyli o strategiczny obiekt dla rozwoju sportu polskiego, jeżeli będziemy mieli grę zespołową, wszystko wskazuje na to, że drużyna, czy szkoła dzisiaj, Akademicka Szkoła Mistrzostwa Sportowego będzie szkołą Mistrzostwa Sportowego pod patronatem związku, wtedy liczymy siedemdziesiąt procent.
Tomek. Mhm.
Jeżeli mówimy o górnym...
siedemdziesiąt procent dotacji z ministerstwa, z Warszawy.
Tak, tak.
Mhm.
Jeżeli mówimy dziś o... Mm, Najszybciej mówimy o tym, że jeżeli nam się uda złożyć dokumentację, mam nadzieję, że do tego ja będę dokładał wszelkich starań, ale muszę tu mieć wsparcie przede wszystkim miasta, tak, i decyzji o przesunięciu pewnych środków, które miasto musi zrobić, żeby górny stadion, ten przy ulicy Wyszyńskiego, mógł w tym roku zostać zrealizowany i e, zrobiona, żeby była zrobiona nawierzchnia tartanowa. E,
A ja o hali bym chciał tylko. Wiesz co, ja umówmy się tak, Kucharski. Jak zrobisz tą halę, to rzeczywiście, słuchaj, ja tu dwa palce w niebie, przyrzekam ci, że zagłosuję na ciebie. Masz trzy i pół roku, robimy deala, tak? A słuchaj, jak Błaszczak na ciebie zagłosuje, to ponownie zostaniesz posłem.
e, ja,
To co, będzie przez trzy i pół roku hala, czy nie?
ja myślę, że dzisiaj jest, hal, powstanie hali jest najbliżej niż kiedykolwiek do tej pory mogło być.
Nie mów mi jak polityk, tylko jak sportowiec.
Będzie.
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 I tutaj musimy się stuknąć, przynajmniej kubkami, tak? No dobrze, Tomek, słuchaj, musimy tą politykę z wiejskiej na chwilę odłożyć na bok. Nie będę mówił o tym, jak tam, wiesz, po nocach chodzisz tam, wiesz, na te posiedzenia Sejmu. Jeszcze masz mieszkanie, a nie hotel sejmowy i tam daleko masz do mieszkania. Dwa kilometry, tak?
Trochę mniej.
Trochę mniej. Na pieszo?
dziesięć minut.
Spacerkiem. I słusznie, to dla higieny jest bardzo dobre <laughs> rozwiązanie. Eee, Tomek, chciałbym o Gorzowie troszeczkę porozmawiać.
Ale tu musimy jeszcze wrócić na chwilę do hali. Na sekundę.
A po co?
Na sekundę, dlatego że,
No po co? Przecież już załatwiliśmy, że będzie, to po co wracać?
że sam Kucharski jej nie załatwia.
Jest duża grupa ludzi, są posłowie, jest ponad podziałami, jest miasto i tutaj wszyscy działamy wspólnie.
No dobrze, jaki grzeczny pan poseł, słuchaj.
Dobra, jedziemy dalej.
W polityce tak się nie robi. Tomek, ty jeszcze musisz się uczyć.
Dlatego ja politykiem jeszcze się nie czuję, nie jestem.
Mów, słuchaj, mów, mów tak. Panie redaktorze, dziękuję za to pytanie.
Ja, tak, ja. <laughs>
No właśnie, chciałem powiedzieć, że to dzięki mnie. Tak się to robi, Tomek, no. To ja mam cię uczyć. Dobra.
Ja muszę być tym innym trochę politykiem.
A Gorzów zwykły, czy to znaczy wielkopolski, czy, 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 czy sam Gorzów?
Że to jest powrót do, do e, takiej propozycji poprzedniego prezydenta. Też była taka sytuacja. E, ja wiem, czy Gorzów... Dzisiaj dla mnie, dzisiaj dla mnie nie ma większego znaczenia, czy jest Wielkopolski, czy...
Ma to dla ciebie znaczenie jakiekolwiek?
Oczywiście podnoszone jest to, że czasami mówi się, że szukają nas rzeczywiście w Wielkopolsce, my do niej nie należymy. Za dawnych czasów rzeczywiście tej, tego przydomku nie było, był sam Gorzów, tak? Nad Wartą, oczywiście w niemieckiej jeszcze wersji. Czy powinniśmy do niego wrócić? Musi być to decyzja jednoznaczna i wtedy zmieniamy. Mieliśmy przykład w ubiegłym roku jednego z miast, gdzie rzeczywiście nie jest to zbyt dużym kosztem zmiana nazwy, tak?
Czyli można.
Stargardu. Można.
Ale dla ciebie to nie jest priorytet, tak bym powiedział.
Myślę, że to jest sprawa zupełnie uboczna, która nie powinna dziś być głównym jakimś problemem miejskim.
A jak się miasto rozwija według ciebie? Jak sobie, jak sobie radzi Wójcicki?
Dziś, dzisiaj tak na, dzisiaj tak naprawdę czekamy na ten moment, kiedy zity ruszą, bo dzisiaj to, to jest największy problem, żeby te pieniądze, które zostały zabezpieczone dla miasta, mogły być uruchomione i wtedy tak naprawdę będziemy widzieli. Szkoda, że Kostrzyńska będzie jednak wąską ulicą, nie zostanie fajną arterią szeroką, wyprowadzającą nas na mm, Eskę.
Ale dzisiaj to chyba Myśliborska bardziej zasługuje na to, żeby być dwupasmowa.
Zobaczymy. Ale Myśliborska w planach też z czasem miałaby mieć, mieć taki charakter. Dziś na pewno dużo bardziej jest obłożona, ale duża część ludzi po prostu nie ma jak zjechać na Kostrzyńską. Pamiętajmy, że tam jest bardzo trudno zjechać w tej chwili.
Oj, bardzo trudno, bardzo trudno.
Trudno jest zjechać do miasta, tak?
No trudno, no oczywiście, że tak, no.
Więc dlatego mało ludzi z niej korzysta.
No takie rozwiązanie tymczasowe zrobiliby małe rondo tam, jak się zjeżdża z tej eski i byłoby po sprawie, nie? Podpowiadam, Tomek, wiesz, no.
I, i tutaj widzę ten jak, jakiś ten...
Tomek,
Patrząc, patrząc tylko za okno.
ostatnie pytanie.
Bardzo mnie cieszy to, że na przykład bulwary są wykoszone.
Właśnie te błonie po drugiej stronie bulwarów. Nareszcie tutaj, jak się robi ciepło, widać ludzi. A wcześniej były chaszcze i było tylko widać tylko specyficzną grupę ludzi, którzy korzystali z tej strony.
Ostatnie pytanie. Twoja ulubienica e, zapowiedziała, że już nie będzie kandydować na szefową partii w regionie, Bożenna Bukiewicz. No co się patrzysz? No tak.
No patrzę się, że tak, taka formuła była użyta ulubienicy.
No i jak? No przecież to ona, wiesz, e, e, wprowadziła cię w ławy poselskie, to musisz jakąś tam wdzięczność jednak jej, e, wiesz, no.
Tak? Ja słyszałem, że jednak to...
Słuchaj, czy ty strasznie ubolewasz z tego tytułu?
Ja słyszałem jednak, że to była gdzieś sytuacja i tak ją odbieram e, pana ministra, że taka jest potrzeba człowieka, który w sporcie działa i...
No dobra, a ty byś nie chciał być szefem e, Platformy w regionie?
Ale ja nie czuję się dzisiaj politykiem, ja też nie po to tutaj trafiłem.
Prze- Tomek, wie, przestań mi takie farmazony.
Dobrze.
Jak można być posłem i mówić, że się nie czuje politykiem? No chłopie, no.
Je- jeszcze nie.
Tomek, no a kim ty się czujesz, no?
Mamy, mamy trzy i pół roku, jak powiedziałeś, do końca. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj nie. Nie czuję się na to, żeby być e, i próbować dowodzić partią, tym bardziej, że w niej nie jestem, jak zauważyłeś.
Fenomen, fenomen. Muszę kończyć. Pozdrawiam, dziękuję za miłą rozmowę. Trzymam mocno kciuki, żeby lepiej nam było, bo jak będzie lepiej, to będzie lepiej, a jak będzie gorzej, to będzie gorzej, ale lepiej niech będzie lepiej.
Oby gorzej nie było.
No. Tomasz Kucharski był dzisiaj ze mną, Fabryczna dziewiętnaście, poseł z Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję.
Dziękuję za miłą rozmowę.
Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.
Na zdrowie. Raz frytki proszę.
Sponsorem programu jest Taparella, producent rolet i markiz.